Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Portalu WavePC. Jak widzicie, siedzimy w aucie, a to oznacza, że kolejna kamerka samochodowa przetestowana. Tym razem jest to model od Navitela R1050. Zapraszam na film. R1050, przypomina Wam to coś, ta kuleczka instalowana na magnes? Pewnie R1000. Oto jest bardzo podobny model, aczkolwiek z kilkoma dość istotnymi usprawnieniami. Zanim przejdę jednak do konkretów, kilka informacji a propos tego, co znajdziemy w opakowaniu od R1050. No przede wszystkim samą kamerkę z uchwytem zamontowane już na szybie, więc tego Wam w tej chwili nie pokażę, chyba że na przebitkach. Mamy dwa przewody. Jeden to jest dość krótki przewód USB, USB, mini USB typ B tak naprawdę. No i oczywiście tutaj dostajemy również, nie mogło zabraknąć czego, czyli zapalniczki samochodowej i przewodu też USB-B, mini USB do zasilania samego wideorejestratora. Oprócz tego papierologia, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi wielojęzyczna. Jest również język polski. Dostajemy także zapasową taśmę, ponieważ uchwyt jest do szyby mocowany za pomocą dwustronnej taśmy klejącej. No i ostatnia rzecz, taka chyba najbardziej fajna, czyli dodatkowo dostajemy klucz licencyjny na nawigację na smartfony Navitel Navigator, tutaj z wszystkimi mapami Europy na rok czasu. No i oczywiście wielojęzyczna instrukcja, jak to pobrać. A teraz już o samej kamerce. Słuchajcie, całość jest bardzo podobna, no niemalże identyczna jak w przypadku R1000, również jak chodzi o kwestię montażu, czyli przyklejany do szyby uchwyt i kamerka, wszystko w kształcie takiej kuli, instalowana na magnes, więc ten zakres ruchu jest tutaj dość duży i bardzo swobodny, minus taki, że no w samochodach ciężarowych tego nie zamontujemy. Widzimy oczywiście soczewkę, mamy z boku, z lewej krawędzi włącznik, wyłącznik, to jest dodatkowo taki otwór z niebieską diodą i mikrofon. Czy tu jest ukryty przycisk reset, tego nie wiem, bo nie miałem konieczności sprawdzania tego. Poniżej kamerki, czyli na dole, jak ona jest umiejscowiona, mamy jeszcze cztery przyciski, przyciski nawigacyjne oraz mikrofon. A na krawędzi prawej, tutaj pod zaślepką, znajduje się kolejne gniazdo mini USB typ B oraz oczywiście slot na karty pamięci. Zasilanie, jak widać, może być realizowane bezpośrednio z uchwytu. Podczas normalnej pracy kamerki na stosunkowo niewielkim, bo przekątnej 1,2 cala wyświetlaczu, widzimy w takim domyślnym ustawieniu przede wszystkim godzinę, To duże zielone coś to oczywiście informacje o prędkości z GPS, bo Navitel R1050 w GPS jest wyposażony, a na samej górze informacja, że trwa nagrywanie. Żeby wejść do ustawień czy zmienić funkcję, przede wszystkim klawiszem OK wyłączamy nagrywanie, widzimy tryb standby, a następnie przyciskiem menu wchodzimy do samego menu. To zostało podzielone na dwa bloki. Pierwszy, tą z mniejszą ilością zakładek, dotyczy ustawień filmowania. Najogólniej mówiąc. Drugi dotyczy ustawień samego urządzenia. No i tutaj kolejna funkcja, czyli Wi-Fi. R1050 jest wyposażony również w Wi-Fi i możemy się łączyć z aplikacją mobilną i z tamtego poziomu tutaj dostosowujemy sobie ustawienia samej kamerki, czy nawet na podglądzie, jak ma być ustawiona. Cofamy się przyciskiem włącznika, a z kolei przyciskiem OK przechodzimy do kolejnych podmenu. Co do funkcji kamerki, to mamy przede wszystkim nagrywanie, no oczywiście Full HD 1080p, 30 klatek. Mamy również tryb fotograficzny, przechodzimy sobie przyciskiem włącznika do trybu fotograficznego, no i oczywiście możemy również przeglądać zapisane nagrania czy zdjęcia. Sama kamerka Navitel R1050 posiada wbudowaną baterię, na kilka minut w pełni naładowana wystarczy. Obsługuje również tryb parkingowy, mamy także sensor ruchu. Co do przede wszystkim sensora, to jest dokładnie identyczny sensor jak w poprzednio testowanej kamerce Xblitza P500, czyli Sony IMX i ze ściągi 323. Optyka jest jednak nieco inna, tutaj mamy szerszy kąt widzenia, bo to jest nieco ponad 160 stopni, no ale sam układ soczewek też jest nieco inny, tu jest ich mniejsza ilość i nie ma informacji o przysłonie, ale porównując przede wszystkim nagrania nocne, mniej więcej wykonywane o tym samym czasie i na tej samej praktycznie drodze, no to wydaje mi się, że tutaj ten obiektyw jest nieco ciemniejszy. Co do jakości nagrań, no to teraz zobaczycie próbki zarówno z dnia, udało się też w deszczu coś nagrać, no i oczywiście nagrania nocne. Jak widać, w dzień kamera radzi sobie jak tak naprawdę dziesiątki innych i tutaj większych zastrzeżeń nie ma. Tłumienie nierówności jest ok, ostrość jest ok, kąt widzenia jest jak najbardziej ok, jak stoimy pod światłami bez problemu na kamerce rejestruje się, co akurat na sygnalizatorze jest wyświetlane.
A co do nagrań nocnych, to tutaj mam troszeczkę więcej uwag. Prawdopodobnie jest to właśnie kwestia obiektywu. Widać takie ewidentne jakieś zaszumienie, także spoko, to nie jest przy postprodukcji. Tak po prostu wygląda nagranie z tej kamerki, także jest troszeczkę gorsze jakościowo to nagranie nocne niż w przypadku wcześniej testowanej właśnie P500.
Co do kwestii oprogramowania, bo tutaj też musimy się nad tym pochylić. Kamerka posiada Wi-Fi, mamy również dedykowane oprogramowanie Navitela. To jest dokładnie to samo oprogramowanie co R1000. Niestety, mimo najszczerszych chęci tego Wam nie pokażę, ponieważ cały czas kamerka łączy się, łączy, próbuje się łączyć, no ale niestety nic z tego nie wychodzi. Szkoda, tego niestety nie mogłem przetestować. Być może jest to kwestia właśnie samego oprogramowania, może akurat tego konkretnego telefonu, choć byłoby to dziwne, bo tu jest w końcu najnowszy Android. Podsumowując, Navitel R1050 to jest bardzo ciekawa kamerka, przede wszystkim funkcjonalna, mamy Wi-Fi, mamy informację o fotoradarach, mamy również wbudowany GPS z pełną jego funkcjonalnością. Cenowo to jest niecałe 400 zł, dobry sensor, myślę, że ta kamerka jak najbardziej na rekomendację zasługuje, stąd też taka leci na konto Navitel R1050. No i tutaj przede wszystkim bardzo ciekawe starcie z niedawno testowanym Xblitz P500. Ponieważ te kamerki są w bardzo zbliżonych cenach, P500 kosztuje nieco ponad 400, tutaj mamy nieco poniżej 400 zł, sensor jest ten sam, ale pewne różnice są. W mojej ocenie Xblitz P500 ma nieco lepszą jakość nagrań nocnych, prawdopodobnie to również zasługa jaśniejszego obiektywu, natomiast z pewnością Navitel jest kamerką bardziej funkcjonalną. Także ostateczny wybór zostawiam Wam, a ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!